Witam Was bardzo gorąco i serdecznie na kanale Nowa Era Sekret Kapłanki i zapraszam w szczególności wszystkie osoby spod znaku Koziorożca na czytanie marcowe jeszcze, bo troszkę nadrabiam stracony czas, utracony czas, um, na temat miłości, relacji, związków, uczuć yy, i tak dalej. Pamiętajcie, kochani, oczywiście, że czytanie jest kolektywne, ogólne i nie musi ono absolutnie w całości pasować do, do Was. Może tylko jakieś części tego czytania będą do Was przemawiały i jeżeli całe czytanie będzie się zgadzało, no to super, dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podobało. Zachęcam, zapraszam serdecznie i jednocześnie zwracam się z ogromną prośbą o subskrypcję, o łapki w górę, o udostępnianie, ponieważ kanał jest świeżuteńki i no, liczę na Waszą pomoc w budowaniu go, a w zasadzie w odbudowywaniu. Kochani moi, możecie pamiętać mój głos, jeżeli oglądacie dość często rozkłady tarotowe. Możecie kojarzyć mój głos z kanału Królowa Kielichów Tarot, który został zamknięty, ale jednocześnie no, mam ogromną prośbę, jeżeli chodzi o wsparcie Wasze w budowaniu nowego kanału o nazwie Nowa Era Sekret Kapłanki. Dobrze, już nie będziemy przedłużać. Zaczynamy. Co dla koziorożców na marzec dwa tysiące dwudziesty piąty? Uczucia, związki, relacje, miłość. Co od Was odchodzi, drogie koziorożce? Super. Osiem mieczy od Was odchodzi. Już żegnacie się z tą ener- paskudną energią. Co jest wyzwaniem Waszym w tym miesiącu? Uuu, wyzwaniem jest książę buław. E, odpowiedzi na to wyzwanie, czyli Wasza energia w odpowiedzi na to wyzwanie, cesarz, bardzo dobrze, moi drodzy. E, wasza energia ogólna, osiem e, pucharów, um, energia z zewnątrz, królowa monet, rada od tarota, rycerz buław, no i koniec miesiąca, cztery miecze.
Ok, na spodzie czytania mamy osiem monet. Tu jest, mamy jeszcze pak księcia mieczy, as kielichów. Tu była jakaś szansa, tak, na odtworzenie na nowo stabilizacji, bo tutaj pogubiliście się w jakiejś relacji, widzę. Tutaj mm, nowy cykl zaczął się od stabilności, od bezpieczeństwa, ale niczego tutaj jakby nie byliście pewni. No, zależy Wam na tym stabilnym związku, pragnęlibyście jakichś uczuć. No i pracujecie tutaj być może nad tym bardzo, do, bardzo, bardzo yy, skrzętnie. Dobra, energia, która od Was odchodzi, no to jest energia, która wprowadziła Was w jakiś mentalny zamęt. To są różnego rodzaju myśli, różnego rodzaju informacje, które do Was docierały. Te informacje mogły nawet, powiem tak, że doprowadzić Was do jakiegoś rodzaju paraliżu. Dlaczego tak mówię? Bo przy ósemce mieczy są to informacje nie tylko z Waszego wnętrza, czyli z Waszego umysłu, ale również są to informacje pobierane wszelakiego rodzaju z zewnątrz. Połączenie tego bywa bardzo niebezpieczne i zazwyczaj doprowadza nas do takiego miejsca, w którym niestety nie wiemy nic. Podkręcone jeszcze negatywnym myśleniem, jakimiś schematami, nie daj Boże, zaczynamy toczyć batalię wręcz w głowie. Po chwili już nic nie wiemy, nic nie rozumiemy. Dodatkowo nie wiemy, jak z tej sytuacji wybrnąć. No dobra, zobaczymy, dopowiedzmy do tej energii, bo ta energia już od Was odchodzi, więc to jest fajne, że już żeście być może doprowadzili ten umysł do porządku, zrozumieliście, co jest prawdą, co nie, na czym trzeba się skupiać, jakie myśli można pozostawić, jakich myśli należy się pozbyć. No tak, no i te myśli to były odwieczne kłótnie, odwieczne konflikty. Te konflikty powstawały w głowie, słuchajcie, drogie koziorożce. Wy żeście, powiem nawet, że mogłyście się kłócić w głowie w, same ze sobą. Same ze sobą mogłyście nawet kłócić się w głowie. No właśnie, no i siódemka mieczy. Tutaj chodzi o to, że wasza głowa próbowała jakby uzyskać odpowiedź, czy mnie ktoś oszukuje, czy mnie ktoś nie oszukuje, muszę znaleźć rozwiązanie, muszę znaleźć odpowiedzi. Wieczne konflikty, wieczne kłótnie, wiecznie coś udowadnianie. No po prostu zrobił się w waszej głowie taki zamęt odnośnie tej sytuacji, tej, tego oszustwa, tej zdrady być może, tego kłamstwa, tego poczucia, że coś jest nie tak. No stworzyliście sobie niezłe więzienie. Powiem tak krótko. Ta energia odchodzi i super. Co jest teraz z wyzwaniem?
Ja bym powiedziała, że wyzwaniem jest dostrzec obok Was kogoś, i to jest jedna z opcji, kto jest mocno skupiony na sobie. No, to jest ktoś, kto przede wszystkim działa z ognia, czyli ma dużo namiętności w sobie, ma dużo charyzmy, chce działać. Niestety to jest na pozycji księcia, czyli tak naprawdę pazia. To jest energia, która pożąda, która jak zapłonie, to się nie potrafi powstrzymać. To jest troszeczkę takie, powiem, robo, robienie show, żeby coś zdobyć, tak? Bez zaangażowania emocjonalnego, bez emocji, bez zahamowań, tak? I teraz to będzie dla jednych, a dla drugich będzie, że to jest, może być wasza energia, że to wy tak będziecie robić. No nie, dobra. Wy tutaj się podnosicie jak Feniks z popiołów. Chcecie to zrobić, chcecie na nowo coś rozpocząć, dość już siedzenia w tej energii właśnie, no właśnie, w energii wiecznie czekającej na coś, co emocjonalnie przyniesie jakieś, e, jakieś zadowolenie i jakieś szczęście. Wychodzicie z iluzji czekania wiecznie na coś, co może do was przyjść, e, czekania na to, aż odpowiedzi się pojawią, czekania na to, aż ktoś was wybierze, aż ktoś zrozumie coś. E, absolutnie tutaj już nie macie na to ochoty, więc wyzwaniem jest, aby dostrzec, że ktoś od, um, takie show przed wami prezentuje ogniste, e, no bo w waszej reakcji na to wyzwanie jest karta cesarza. No i wy to ukrócacie w moment, moje drogie, jeżeli mówię do pań, jeżeli mówię do panów, to jeszcze będzie to mocniejsze. Tutaj ktoś, że tak powiem, pierdyknie pięścią w stół i powie halo, halo, gdzie moralność, gdzie odpowiedzialność, gdzie poczucie bezpieczeństwa, gdzie z tym ogniem do takiej siły? Ja bym to tak powiedziała, taka energia tutaj jest. Wy będziecie chciały albo będziecie chcieli pokazać komuś, w jaki sposób powinno się to robić.
E, macie bardzo dużą siłę, ogromną, ogromną moc. E, być może nawet wspartą e, troską, wspartą e, uczuciem, miłością, e, cierpliwością. To jest bardzo dobra energia, bardzo przyjazna energia, bardzo ciepła energia. Wy skądś tą siłę tutaj weźmiecie, żeby właśnie pierdyknąć tą ręką w stół i powiedzieć dość. Nikt nie będzie w taki sposób do mnie podchodził. Nikt. Ja chcę teraz zaopiekować się sobą, zatroszczyć się o to i o to, co kocham, o to, kogo kocham. I piękna energia, bo tutaj widać, że bardzo, bardzo dużo było treningu, że tak powiem, włożonego w to, żeby potrafić powiedzieć nie. No, wasza energia ogólna, koziorożce, może nie jest jakaś taka bardzo aktywna, bo może absolutnie przestajecie się starać o coś. Z racji tego, że nic się nie dzieje, że to wy jakby musicie reagować na coś, że to wy musicie działać, wy musicie się starać. No właśnie wydaje mi się teraz już bardziej, że ta energia tutaj tego pazia ognia była waszą energią, jakby wychodzącą do kogoś, kto nie ma zamiaru wam właśnie stanąć w takiej roli odpowiedzialnej. No być może nie macie odwagi po prostu, żeby odejść. Zwlekacie trochę. Może potrzebujecie jakiejś takiej siły, żeby w końcu powiedzieć prawdę, żeby w końcu zebrać się w, w sobie w siłę i powiedzieć dobra, dość, ja odchodzę. To raczej tutaj sta- stajecie w takiej stagnacji troszeczkę emocjonalnej i w ogóle działania. Wchodzicie, izolujecie się, wchodzicie w jakąś taką swoją energię eremity, która e, no, dodatkowo poza tym, że się uczy, to trochę odpoczywa, spędza czas naprawdę na jakimś takim komfortowym przyswajaniu wiedzy, czas spędzony samemu ze sobą, e, izolujecie się od tych wszystkich wiadomości, izolujecie się od tych wszystkich wysyłanych, no nie wiem co, jakichś informacji. Tu widzimy, że ktoś, ta dziewczyna puszcza w powietrze latawca, pod tym latawcem jest nie, przyklejone jakieś zdjęcie, więc wypuszcza jakąś wiadomość, ukrywa coś w tej wiadomości. No być może wy już nie macie ochoty tutaj na przyjmowanie żadnych wiadomości, czy one są, czy tam coś jest ukryte, czy tam coś nie jest ukryte, to Nie chce mi się już szukać, nie widzę powodu, ani nie widzę sensu. Energia z zewnątrz to energia królowej monet, czyli kobiety, która jest bardzo silna, kobiety, która jest bardzo stabilna. Może to być matka, może to być teściowa, siostra starsza. No w każdym bądź razie to jest ktoś, kto mógłby um, może dać wam jakieś rady. Ktoś, kto potrafi świetnie sobie w praktyczny sposób poradzić z różnymi um, rzeczami, lub jest to po prostu energetyka kogoś, kto dba o dom, kto dba o rodzinę, kto dba o przyjaciół, kto świetnie potrafi zorganizować sobie całe życie swoje. Um, no właśnie, bo tutaj lub też energetyka, trochę mi się tu może pokazywać jakaś osoba trzecia, bo tu widać to, nie? Tu widać, że tu się coś dzieje. Tu nie ma uczuć, tu są rany, tu są wspomnienia, tu jest niechęć, tu jest wzięcie odpowiedzialności. Trochę bym powiedziała izolowanie się od całych tych przepływu informacji, brak aktywności. No i tutaj faktycznie jakaś królowa monet wyczekuje kogoś, kto pomaga, kto pomaga y, komuś innemu na chwilę obecną, tak? Kto uspokaja, uspokaja kogoś. E, to jest energia z zewnątrz, czyli mm, ktoś jakby radzi sobie świetnie um, w swoim życiu i wie, że to jest kwestia czasu i czeka jakby na kogoś. Aż ten ktoś być może wam okaże jakieś wsparcie po jakichś wiadomościach, po jakichś informacjach. Nie wiem, być może ta osoba z zewnątrz czeka, aż no ten wasz partner, może też tak być, przekaże jakąś wiadomość, który stanie na wysokości zadania i przekaże swojej partnerce na przykład wiadomość, że, czyli wam, że odchodzi. Jaka jest rada? A więc radą dla was jest absolutnie nie te osiem kielichów, w których będziecie, a raczej to, żeby szarżować do przodu. W swojej sprawie niech, niech bra- nie braknie wam mocy. To jest wasze pięć minut.
Ja rozumiem, że możecie nie mieć spokojnego umysłu, ale nie zatrzymujcie się, moi kochani. Jeżeli wasza sprawa wymaga jakiegoś działania szybkiego, nawet jeżeli nie jesteście w stanie, jakby nie macie wszystkich informacji, to nie bójcie się, otwórzcie sobie serduszko, nie blokujcie się. Jeżeli trzeba, po prostu o, szarżujcie. E, jeszcze jedno wyciągniemy. Mhm. E, pomimo lęku i strachu, pomimo rozczarowania miłosnego tutaj, pomimo tego, że jakaś tajemnica tutaj wychodzi na jaw, e, no tutaj trzeba coś, moi drodzy, y, wykorzystać tą sytuację na swoją korzyść. Popracuj, poprzyglądajcie się czemuś w tej sytuacji. Popatrzcie się, wykorzystajcie swój spryt. Bo fajnie, bo na koniec miesiąca pokazuje się dyplomacja, negocjacja, jakiś rozejm, jakieś porozumienie. Być może będziecie w trakcie porozumienia z tą swoją osobą, no tak, żeby było dobrze dla wszystkich, tak, że jesteście w stanie sobie wyobrazić tą sytuację, jesteście w stanie tą sytuację zaakceptować. Być może nawet unikniecie jakichś kłopotów czy problemów, uda Wam się wyjść z tej sytuacji naprawdę cało, ale musicie bronić swojego. Musicie bronić uparcie, bym powiedziała, swojego. No właśnie, tutaj pomalutku, pomalutku ktoś będzie pracował nad jakimś uczuciem. No bo tutaj ja widzę, że w tej sytuacji waszej e, uda Wam się uniknąć wielu niedogodności i tak naprawdę sytuacja może przynieść Wam naprawdę dobre korzyści. Może są, będą to korzyści finansowe, może będą to korzyści, e, które pozwolą Wam po prostu e, wyjaśnić sprawę, zakończyć bez kłótni, bez żadnego tutaj większego cierpienia, bo myślę, że to cierpienie było już wcześniej.
E, będziecie na nowo może lokować jakieś swoje uczucia, czy stać przy tym, że jednak ten ktoś do Was wróci w końcu. Nie kłóćmy się, tak? Może coś na tej zasadzie. E, no wy nie chcecie tutaj się poddać, wy będziecie obstawać przy swoim e, i tyle. No dobra, zobaczmy, jaka jest rada dla koziorożców od aniołów. Jakie jest przesłanie anielskie dla koziorożca? Dawanie i przyjmowanie. Działanie całego wszechświata opiera się na cyklach podobnych do wdechów i oddechów. Kiedy każdy wydech jest czymś, co dajesz, a wdech czymś, co przyjmujesz i nie ma w tym równowagi, nie ma w tym rytmu, to wtedy przestaje coś działać. To wtedy wypada się z rytmu wszechświata. Pamiętaj, żeby każdy wdech w twoim życiu zrównoważyć wydechem, a w ten sposób utrzyma się optymalny stan zdrowia oraz energii. Więc jeżeli ty tutaj coś od siebie zbyt dużo dajesz, to nie ma się co dziwić, że druga osoba zbyt wiele bierze. Trzeba tutaj prze, przy, przyprowadzić się do równowagi. I tego Wam życzę, drogie koziołki. Ściskam, pozdrawiam, pa pa.